E, witam ponownie. No, <clears throat> dzisiejsza robota e, troszeczkę się przeciągnęła. <clears throat> Pomimo różnych testerów okazało się, że akurat te koła są sprawne. E, te dwa są do naprawy. E, te silniki oprócz tego jednego małego z lewej strony czarnego są złomy. Ten rower ma silnik sprawny. Ten jest do przeróbki, więc nie będę mówił. A wróć. Ten to w ogóle jeździ. Jak się włączy zasilanie, to normalnie manetką się dodaje gazu, się jedzie. W tym rowerze silnik jest sprawny, ale jest trochę przy nim roboty. No i najgorsza zabawa jest kurde z Feniksem niestety, bo się okazało, że po pierwsze obręcz Feniksa jest scentrowana i to na takich krótkich odcinkach, że <clears throat> raczej do wymiany obręcz. Pomijając już sprawę tarczy hamulcowych, które są trochę pokrzywione.
Krzywego spawu. Zapisku.
Spawy niedokończone są, bo, bo, bo są jakie są. No i się głęboko zastanawiam, czy w ogóle jest sens, żebym ja to robił, bo ja finansowo tego nie ogarnę, bo praktycznie trzeba byłoby teraz tą obręcz wymienić, wymienić tarczę, bo jest też krzywa.
Spaw, tu. Ten spaw to trzyma mocowanie tarczy.
Nie wiem, czy tu będzie widać, ale tam spaw mocujący tarczę też jest krzywo. Trzeba by go wyciąć i na nowo spawać. No i to w zasadzie tyle. No, więcej nie chcę mówić, bo jak dzisiaj się przyjrzałem dokładniej tym sprzętom, to, to jest kupa roboty przy tym i ja chyba tego nie ogarnę, bo jeszcze raz tutaj spróbuję zaświecić. Nie wiem, czy to cośkolwiek widać. No w każdym bądź razie trzeba by było obciąć to mocowanie tutaj, te spawy, które widać, przegiąć i odsunąć od, od hamulca, bo hamulec trze, na nowo przyspawać to i pomijając już sprawę samego koła, to
Przewiązka od tarczy. Jeszcze wiązka od silnika. Do tarczy.
no tam, no tak, jeszcze od spodu wiązka silnika, która tam jest w takim grubym przewodzie. Nie wiem, czy to będzie widać.
Od tyłu będzie widać. Przechył od tyłu.
No jakby nie było. Jest to naprawdę grubsza przeróbka, której ja pomimo najszczerszych chęci nie będę w stanie chyba tego podołać. Może ktoś z Was ma chęć się zająć tym Feniksem, żeby go dokończyć, bo yy, no ten sprzęt jednak przerasta moje możliwości finansowe przede wszystkim, bo chęci są, tylko że finansów brakuje. Dobra, pozdrawiam, na razie.